Cześć! Za chwilę zobaczycie prezentację ostatniego spalinowego samochodu. Honda Civic dziewiątej generacji zostanie zaprezentowana przez Michała, którego zresztą mogliście widzieć w paru innych filmach na moim kanale i za każdym razem miało to związek z samochodami elektrycznymi. Bo Michał jest tak wielkim fanem właśnie elektryków, że dla niego to już ostatni spalinowy samochód, ten Civic. I tym bardziej jestem ciekaw, jak go oceni na pożegnanie. A ja wyceniłem dla Was na powitanie ubezpieczenie tego auta przez porównywarkę ubezpieczeń Mubi.pl, gdzie znalazłem najlepszą ofertę za zaledwie około 300 zł na rok. Tak tanio, bo Mubi.pl nie dość, że jak to porównywarka znajduje najlepszą ofertę, to jeszcze po zakupie polisy zwraca 150 zł na konto. Wejdź na mubi.pl/Zachar i sprawdź, ile zaoszczędzisz na ubezpieczeniu swojego auta. Nawet jeśli polisa jeszcze Ci się nie kończy, zarezerwować zwrot 150 zł możesz już dzisiaj. Zapraszam.
Cześć, witam. Jestem Michał ze Skawiny, mieszkam tutaj od kilku lat i też od kilku lat użytkuję taką oto Hondę Civic. Znaczy ostatnio to użytkuję, to jest za dużo powiedziane, bo odkąd u mnie pojawił się elektryk, to mało co tym autem jeżdżę. Natomiast czasem są potrzebne w rodzinie dwa auta, no i wtedy Honda zostaje wyprowadzona na spacer. Tak to wygląda. Jest to Honda dziewiątej generacji, jest to wersja poliftowa. Czym te Hondy się różniły w dziewiątej generacji? Honda Tourer, czyli kombi, różniły się światłami. Wersja, która 6 lat temu była na kanale Zachara, która, że tak powiem, jest powodem, dlaczego kupiłem to auto, bo po teście tamtym zacząłem zainteresować się zakupem samochodu i akurat tak mi się wtedy spodobało to auto, gdy było na testach u Zachara, że postanowiłem takie kupić. Z tym, że u Zachara była wersja przedliftowa, a to jest wersja poliftowa. Najłatwiej poznać tę wersję po tym, że wersja ta, którą Zachar testował, miała światła LEDowe dzienne tutaj w zderzaku tak wkomponowane. Nie do końca mi się to wtedy podobało, natomiast ta wersja po lifcie zyskała taki trochę wygląd troszkę a la Type R i LEDy tutaj do jazdy dziennej weszły nam w reflektor. Auto zakupiłem w 2016 roku w salonie. Teraz ma 80 tam kilka tysięcy przebiegu, a historia zakupu tego auta była dość burzliwa. To jest wersja Elegance, dawniej Sport. Tą, którą Zachar testował, to była wersja Sport. Potem przy liftingu troszkę pozmieniali nazewnictwo i ona tam niewiele się różni od Sporta, natomiast już się nazywała Elegance. To mniej więcej była taka środkowa wersja scennika. I historia zakupu była tu dość długa, bo najpierw zamówiłem u innego dealera wersję Lifestyle. Lifestyle różniła się tym, że miała tutaj dodatkowo światła LEDowe, taki większy ekran w środku i zmienną charakterystykę amortyzatorów z tyłu. Natomiast Tam została mi zwrócona zaliczka i nic z tego zakupu nie wyszło. A w międzyczasie gdzieś tu w Krakowie na Kapelance byłem, oglądałem i sprzedawca do mnie zadzwonił, że weszła promocja rocznika, że mają takie auto na stanie u dealera, że mogę sobie przyjść, zobaczyć. Jak zobaczyłem sobie, tak już stwierdziłem, że dobra, kupuję, bo dużo różnych innych samochodów też rozważałem, a że przesiadałem się z wyższej klasy, bo przesiadałem się z Citroena C5 na auto teoretycznie mniejsze, no to bardzo szeroko szukałem. To były i klasa C, i D, i takie szerokie poszukiwania. I długo się nie mogłem zdecydować, co kupić, jaką wersję kupić, no ale przesądził tu telefon od sprzedawcy, że jest fajna oferta i oferta była naprawdę fajna. Już nie pamiętam dokładnie, ale to było 70 parę tysięcy brutto, co na Civiki, które są dość drogawe zazwyczaj, to była całkiem, całkiem fajna oferta. No i postanowiłem to zakupić. No i jakie było moje zdziwienie, kupując teoretycznie super bezawaryjną Hondę, wracam do domu, pierwsze co się stało, to tam pod lusterkami spadła taka osłona na mnie. <laughs> Także początek był dość ciekawy, ale to jeszcze było nic.
Dobry początek.
Jak drugiego dnia czy trzeciego zobaczyłem plamy oleju w garażu, <laughs> to już wtedy się załamałem. Myślę, no nie, <laughs> już się zaczyna. Takich drobnych jeszcze mankamentów na początku w okresie gwarancji troszkę musieli mi tam popoprawiać. Natomiast z auta jestem zachwycony, jest rewelacyjne. Wszystko potem się oczywiście uspokoiło i jestem z niego bardzo zadowolony. Mamy tutaj klasyczny silnik 1.8 Hondy, który od dawien dawna występował, nawet w latach 90. potrafił dochodzić do mocy 169 koni. Natomiast tutaj mamy wersję i-VTEC, to jest troszkę wersja taka poprawiona w stosunku do tego, co było w UFO. Ma tutaj 142 konie mechaniczne i to jest przy 6,5 tysiącach obrotów i 174 Nm przy 4300 obrotów. Także dość, dość wysoko, to jest silnik, który lubi wysokie obroty. To jest związane z jego konstrukcją. Tutaj luzy zaworowe nie są hydraulicznie regulowane, tylko trzeba je tam regulować po 100 tysiącach samemu, ale dzięki takiej właśnie konstrukcji pozwala wkręcać się na wysokie obroty i nie traci tej precyzji przy właśnie wysokich obrotach. Więc tutaj ogranicznikiem jest tylko limiter. On jest założony tutaj na 6800 obrotów i w zasadzie jest tak, że auto właśnie zaczyna jechać bardzo super ciągnie i cyk, i jest ścięcie takie czysto elektroniczne. Te silniki widziałem na internecie, niektórzy te limitery ściągają i kręcą się bez problemu do 8-9 tysięcy obrotów. No niektórzy mówią, że Hondy lubią olej. Moja była docierana tak zgodnie ze sztuką. Na początku zaczęło się od spalania około tam niecałych 7 litrów, natomiast mam wrażenie, że to auto bardzo długo się dociera, bo ostatnio jak jeżdżę, to już jestem poniżej 6, albo moja technika jazdy się zmieniła, więc Takie 6 z groszem przy jeździe takiej okołomiejskiej jest jak najbardziej do uzyskania. W mieście to będzie jakieś około 8 litrów. Natomiast kiedyś byłem w Niemczech tym samochodem i przy uzyskaniu średniej prędkości, średnia mi wyszła taka już GPS 160 na godzinę, spalanie to było 10 litrów, także bardzo, bardzo akceptowalne. Dodam jeszcze, że tu prędkość maksymalna to jest tam bodajże 210 na godzinę, ale to jest na szóstym biegu. Można zawsze zredukować na piątkę i zdecydowanie pojedzie szybciej, <laughs> jeszcze znacznie przyspiesza i tu znowu limiter się kłania, czyli jest taki efekt, że auto ciągnie, ciągnie, przyspiesza, po czym kończą się obroty i dziękuję, więcej nie pojedziemy. Jak założymy szóstkę, to w zasadzie jesteśmy w stanie tylko utrzymać prędkość, bo już na tej szóstce ma za mało momentu obrotowego na kołach. Ogólnie miałem tutaj na początku w planach zakładać gaz, natomiast jak potem zobaczyłem, że to auto całkiem niedużo pali i skorzystałem z takiego prawdziwego kalkulatora, gdzie się wpisuje wszelkie koszty instalacji gazowej, łącznie z jakąś tam eksploatacją, z tym, że trzeba troszkę paliwa zużywać, dodatkowymi przeglądami, bo tu pierwszy przegląd jest przy nowym aucie po 3 latach, jak się założy instalację, to już co rok. Jak się to wszystko powpisywało, to wyszło, że ta instalacja no, zwróci się, ale ilość nakładu czasu, który trzeba poświęcić właśnie na dodatkowe przeglądy instalacji samochodu i tych różnych jakichś tam nieprzewidzianych komplikacji, stwierdziłem, że nie będę ruszał, wolę tą japońską bezawaryjność i święty spokój i nigdy tu nie zainstalowałem gazu. Z racji obostrzeń, jakie mamy, dzisiaj ja będę musiał pomacać samochód. Dzisiaj nie dam tej przyjemności Zacharowi. A jest tu co pomacać, bo auto jest bardzo przyjemne. Tu cała góra się fajnie, fajnie ugina pod palcami. Tutaj dołem dopiero mamy jakieś sztywniejsze plastiki. Tutaj są takie minimalne wstawki z takiego piano black, więc nawet się to nie brudzi, bo tutaj tak dużo nie naciskamy. Natomiast co tutaj muszę powiedzieć? Na dłuższych trasach troszkę brakuje tutaj miękkości i tu pod lewą ręką. Jest tutaj taka jakaś warstwa pianki, ale ona jest na tyle mała, że jadąc na jakichś długich trasach, to wręcz zdarzało mi się tu podkładać jakieś chusteczki, znaczy paczkę chusteczek, żeby mnie łokieć nie bolał, więc tutaj na pewno można by było czegoś dołożyć. Ogólnie jakość tworzyw nie jest zła, natomiast niektóre plastiki mają taką dużą skłonność do rysowania się. Na przykład tutaj przy kluczykach, tutaj dosłownie paznokciem można to porysować. I tutaj to są takie miejsca, gdzie widać, że to auto już ma kilka lat, no i teraz patrzę właśnie 88 tysięcy przebiegu dokładnie. Natomiast ogólnie auto jeździ jak nowe, zachowuje się jak nowe i myślę, że też tak wygląda. Nie ma jakichś tutaj zużycia na kierownicy, to w ogóle wygląda, jakby ta kierownica wyjechała wczoraj z salonu, także materiały są fajne, dobrze się to trzyma. Poza tymi plastikami, które no lubią się porysować. I jeszcze tutaj pewnie zauważyliście, że w tym miejscu mam telefon, a mam go tutaj z takiego powodu, że po prostu jest tutaj najwygodniej. Tutaj praktycznie można mieć rękę na kierownicy i coś sobie kliknąć. Mówię o nawigacji na przykład, bo tutaj wybrałem wersję, która nie ma tego dużego ekranu.
I to akurat był, ten ekran był od wersji Lifestyle, ewentualnie można było do tej wersji też dokupić jako opcję, natomiast ja, że lubię przyciski, to celowo chciałem mieć tutaj wszystko klasyczne, nie chciałem mieć tutaj tego panelu klimatyzacji obsługiwanego dotykowo, więc wybrałem taką wersję z przyciskami. Co prawda teraz część tych przycisków zasłoniłem telefonem, natomiast to są przyciski od radia, a to wszystko mamy na kierownicy, także ergonomicznie jest tutaj fajnie to wykonane. Tutaj jest jeszcze taki mały schowek, tutaj jest bardzo duży schowek pod łokciem. Na podszybiu tutaj mamy taki wyświetlacz, nie jest może duży, natomiast tutaj mamy kamerę cofania, bardzo fajnie to działa, można naprawdę na milimetry cofać, bo widzimy dokładnie, jak daleko jesteśmy od przeszkody.
Wewnątrz auta zasadniczo względem kierownicy bez problemu się odnajduję, jestem w stanie się ustawić tak, że siedzę zgodnie ze sztuką, natomiast subiektywnie jestem zbyt wysoko ustawiony. Właściwie to jestem prawie pod sufitką, co prawda nad głową wciąż mam dwa palce jeszcze miejsca, ale to dlatego, że dach jest poprowadzony wysoko, a nie dlatego, że ja siedzę nisko. Ja bym chciał zjechać o wiele niżej, bo jak patrzę tak przed siebie, to mój wzrok przecina przednią szybę mniej więcej w tym miejscu. To zdecydowanie za wysoko. Niestety fotel jest obniżony maksymalnie i nic z tym już nie zrobimy, a tajemnica jest ogólnie znana i nie jest żadną tajemnicą. W tym miejscu jest zbiornik paliwa i niżej nie będzie. No i to w zasadzie sprawia, że z punktu widzenia dwumetrowca to miejsce kierowcy nie jest do końca optymalne. Tak jak to było w teście, który nagrywałem dla Autocentrum, tak i dzisiaj muszę powiedzieć, że miejsca nad głową, no jeszcze trochę tam zostało, nie muszę się garbić. Miejsca na kolana ostatecznie też można by uznać, że nie brakuje, bo dotykam co prawda tapicerki fotela, ale dramatu nie ma. Natomiast to, jak zbudowany jest od tej mojej strony fotel kierowcy, woła o pomstę do nieba, bo tutaj powinno być miękko, powinno być tak, że jak już ja dotknę to kolanami, to ja będę miał poczucie, że wytrzymam tu. Popatrzcie, tu biegnie drut. Tu biegnie drut, który nie jest osłonięty kompletnie niczym. Ten drut biegnie o tak, tutaj jest jako tako miękko i tutaj jest kolejny. Dokładnie w miejscu, gdzie jest kolano. Dokładnie tutaj wbije mi się drut w jedno kolano i w drugie kolano. Co więcej, pod fotelem, no tam jest bak, wiadomo, nie było łatwo. Jest dokładnie to samo. Nawet w takich letnich butach ja już czuję, że wciskam swoje stopy pod kolejny drut. I to dla dwumetrowca nie jest jakoś szczególnie przyjemną wiadomością. Co jeszcze? Mamy kieszonki? Mamy. Może nie takie duże jak z przodu. Z przodu zresztą też nie są duże, ale tutaj chyba 1,5 litra ciężko już będzie wcisnąć. Również i tutaj tej pianki nie ma za dużo. Z kolei środkowy podłokietnik już jest o wiele bardziej komfortowy. Są dwa miejsca na kubeczki. Nie ma nawiewów, nie ma Wyjścia do ładowania telefonów. Światło jest tutaj na podsufitce. Mamy kieszonki, ale tylko po prawej stronie, więc mamy kieszonkę. No i tyle. I druty. Dwa. Bez sensu. Mówi się, że natura nie lubi próżni i dowód jest w tym samochodzie. Skoro bak powędrował do przodu, z tyłu zostało trochę miejsca wolnego i ta próżnia została wypełniona przez bardzo sprytny bagażnik, który jest znacznie większy niż to, co widzicie teraz, a już teraz widzicie bardzo pojemny bagażnik. Ale w podłodze mamy dodatkowo ogromny, drugi można powiedzieć bagażnik, taką wielką piwnicę, która ma pewnie ze 100 litrów pojemności, tak teraz zgaduję, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, ponad 100 nawet. Co więcej, możemy to połączyć jednym ruchem, popatrzcie, przekładamy tą podłogę niżej i oto nasz bagażnik staje się na wysokość o tych 25 cm wyższy. Oprócz tego światełka, wyjścia, tutaj widzę 12 V, roletka. Roletka taka już trochę zmęczona życiem, ale jak się wie, jak nacisnąć, to nawet zadziała. Ale to, co widzicie z tyłu, to jeszcze nie koniec, bo jednym z takich najpraktyczniejszych aspektów tego samochodu były tak zwane Magic Seats. Niestety to ostatnia chyba generacja Civica, w której były one dostępne, bo podobno nikt z tego nie korzystał. Michał, trzeba było korzystać, byśmy mieli teraz w następnej generacji też. Jeśli korzystałeś, zaprezentuj proszę.
Powiem, że korzystałem i to bardzo dużo, łącznie z tym, że udało mi się nawet jeden taki fotel troszkę popsuć i musiał zostać <laughs> wymieniony stelaż na gwarancji, także ja korzystałem bardzo dużo. Z racji tego, że lubię jeździć na rowerze, lubię jeździć na nartach, ciągle te fotele składałem, rozkładałem, coś przewoziłem i udało mi się jeden zepsuć, natomiast no to była może też jakaś wada konstrukcyjna albo wada montażowa. Po prostu siedzisko przestało się blokować w górnej pozycji. A mamy tutaj właśnie taką dość ciekawą funkcję. Możemy sobie podnieść siedzisko i w ten sposób go zablokować. Tak samo drugie i tworzy nam się tutaj to taka duża, duża przestrzeń. Zdarzyło mi się tu kiedyś rower przewozić jakiś. To jest tylko pierwsza funkcja tych foteli. Druga jest taka, że to siedzisko bardzo fajnie się obniża. Czyli teraz jak zaczniemy opuszczać fotel, spójrzcie na siedzisko, siedzisko się chowa, nie trzeba tutaj nic robić. O, teraz akurat mamy niestety ustawienie fotela takie, o, przeszło. I w tym momencie tworzy nam się płaska podłoga, a teraz to oparcie jest na wysokości takiej, jak przed chwilą było siedzisko, więc tutaj mamy bardzo fajną, płaską podłogę, która jest...
Ja może złożę z drugiej strony, żebyście uświadomili sobie, jaki ogrom przestrzeni tutaj jest do dyspozycji w tym Dostawczaku.
I dzięki temu, że tutaj tak nisko teraz mamy tutaj bardzo dużo przestrzeni do dachu, bo gdyby te fotele nie składały się w taki sprytny sposób, nie dałoby się przewozić takich wyższych przedmiotów. A z rekordów wszechświata, jakim się udało tym samochodem przewieźć, to była zamrażarka, którą musiałem przewieźć z okolic Rzeszowa do Skawiny i ona też tu jakoś weszła. Co prawda trochę na styk, ale się udało, więc no właściwości przewozowe tego samochodu są rewelacyjne. Wręcz dużo bardziej lubię się do niego pakować niż do mojego poprzedniego samochodu, który był większym samochodem, zdecydowanie to był Citroen C5, jak wspominałem. To tutaj jest dużo łatwiej się zapakować. Łącznie z tym, że tutaj mam wrażenie, że samochód był projektowany tak, żeby udowodnić, że da się zrobić kompakta z największym bagażnikiem i zresztą 624 litry bodajże to jest rekord w tej klasie. Przed rozłożeniem siedzeń, tam 1668 chyba po rozłożeniu, tutaj tylko Octavia bodajże wygrywała.
Pierwsze pytanie jest takie, czy ja się za bardzo rozpędziłem, twierdząc na samym początku filmu, że to może być twoje ostatnie auto spalinowe?
Nie rozpędziłeś się, jeśli ktoś ogląda mój kanał, to wie, że znalazłem w końcu auto, które no w 100% odpowiada moim potrzebom. To nie znaczy, że Honda nie odpowiadała. Honda ma wszystko tak, jak ma być. Tutaj te dobre emocje, które zauważyłem oglądając twój test dawno temu, do dzisiaj mi towarzyszą, tu jest wszystko bez zmian. Natomiast gdzieś w którymś momencie stwierdziłem, że jednak napęd elektryczny to jest coś, co jest jednak półkę wyżej dla mnie. Tak się zakochałem, że już teraz na dłuższą metę, jak mało jeżdżę autem spalinowym, to wręcz irytuje mnie ten odgłos silnika. I już mam <laughs> tak przestawione klepki w głowie, że <laughs> chyba nie będę w stanie za długo spalinówkami jeździć i teraz no, tak muszę jakoś to wykombinować, żeby przepiąć się do elektryka, a już są elektryki takie, którymi da się praktycznie podróżować jak autami spalinowymi.
Przesiądź się do elektryka. Mówisz o zasięgu.
Mówię o zasięgu, mówię o komforcie jazdy, takim związanym z tym, że jak jadę z rodziną, to robię na tyle dużo przystanków, że i tak zdążę tego elektryka naładować, więc nie jest tu dla mnie jakiś problem, że trzeba czekać, a się naładuje i w zasadzie nie ma powodu, żeby jeździć samochodem spalinowym w tym momencie. Chociaż oczywiście tutaj, tak jak w moim pierwszym filmie u Zachara opowiadałem, tutaj przeważają też takie względy czysto ekonomiczne. No, mając kilka paneli na dachu, jeździmy w zasadzie za darmo, a tutaj za kilka tysięcy złotych możemy kupić paliwa na rok co najwyżej, a potem trzeba tankować i tankować i tankować. A ta przyjemność z nietankowania jest tutaj przeważająca, także miałeś rację, to będzie chyba ostatnia spalinówka, jaką będziemy mieli w rodzinie.
Mam też dla Michała niespodziankę od partnera dzisiejszego odcinka, sklepu z częściami eparts.pl. Jest to voucher na 200 zł. Dla Was również mam rabat minus 7% na części samochodowe na hasło Zachar OFF. Hasło jest ważne tylko do końca lipca 2020 roku. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie do tego filmu. eparts.pl. 2 miliony części w jednym miejscu.
I teraz możecie zobaczyć, jak to auto się zbiera. Przez to, że to jest silnik wysokoobrotowy, mamy możliwość bardzo fajnie go się pokręcić. Tutaj na jedynce możemy dociągnąć gdzieś do 60 km na godzinę, więc taką prędkość ruchu uzyskujemy już na pierwszym biegu. Z tego co pamiętam, tutaj 0,50 to jest 3 sekundy, także bardzo, bardzo fajnie i nie trzeba szukać drugiego biegu, żeby to uzyskać. Więc tutaj rodzi się gdzieś to drugie oblicze tego samochodu. To oblicze takie z tą nutką sportową. Co prawda ta wersja nie nazywa się Sport, ale to jest odpowiednik wersji Sport z poprzedniego, z wersji przedliftowej. I teraz tak spoglądam na zegary. Akurat ostatnio robiłem trasę z Oświęcimia tutaj drogą krajową. No tutaj jak ktoś jeździ, to wie, że tutaj nie da się za wiele nawyprzedzać. No generalnie był dość spory ruch i zużycie to było 5,5 litra, także no silnik potrafi być naprawdę, naprawdę ekonomiczny. Do tego jest przez duży ten zakres obrotów użytecznych bardzo fajny do jazdy na co dzień. Pewnie niektórzy myślą już, że to reklama Hondy. Nie, nie, to nie jest reklama Hondy, natomiast no, trafiłem na auto, które w zasadzie w 100%, znaczy wtedy mi odpowiadało w 100%, teraz mi tylko odpowiada w 99%, bo jednym procentem jest nie ten silnik. No wiadomo, czasem trzeba wyprzedzić choćby jakiś ciągnik na drodze albo kogoś, kto jedzie naprawdę, naprawdę wolno. I wtedy z tej szóstki wbijamy sobie na dwójkę i tą dwójeczką dociągamy praktycznie do 100 na godzinę. Także auto wtedy zbiera się rewelacyjnie. Mam wrażenie, że tutaj troszkę ma Honda pod górę, bo z danymi katalogowymi, bo gdyby to było w milach, czyli 0,60, to tutaj czasy przyspieszeń są dużo lepsze. Tutaj to jest około 8 sekund, a z czego to wynika, że do 100 jest trochę gorzej? A z tego, że auto na dwójce przyspiesza bodajże do 98 na godzinę, więc jeśli chcemy zrobić pomiar stricte do 100, no wchodzi czas na zmianę biegów z dwójki na trójkę. Teraz przejeżdżamy przez rondo, więc coś, co po prostu mnie zachwyca, to jakość prowadzenia się tego samochodu. Tutaj inżynierowie Hondy w tym modelu zrobili kawał dobrej roboty. Tutaj są Dużo takich zmian, żeby usztywnić to zawieszenie, natomiast z naciskiem, żeby zachować komfort, więc jest bardzo duża pewność prowadzenia przy dużych prędkościach. To auto się super zachowuje, jak jest jakiś wiatr boczny i takie różne złe warunki pogodowe, w ogóle tego nie czujemy jadąc Hondą. Natomiast nie jest to kosztem komfortu. Auto jest z gatunku komfortowych, według mnie oczywiście. W niektórych autach mam tak, że jak długo nim jadę, to mnie zaczyna irytować, że jest sztywne. Po kilku godzinach jazdy jakoś mnie denerwuje, że to auto tłucze. Tutaj czegoś takiego nie ma. To auto nie tłucze, a równocześnie rewelacyjnie się prowadzi. Jadąc serpentynami jakimiś na autostradzie, czy gdzieś na zjazdach z autostrady, gdzieś, gdzie nie ma jakichś dużych ograniczeń prędkości, zazwyczaj jest tak, że gdy przede mną auta hamują, to ja naciskałbym tam na gaz, bo tak duża pewność prowadzenia jest. Tak jak nigdy nie miałem jakichś zacięć do tuningowania samochodu, tak jednak jedną zmianę poczyniłem. Zdarzyło mi się wymienić opony. Pomimo że te pierwsze opony nie były zdarte, stwierdziłem jednak, że nie do końca pasuje mi zachowanie samochodu, szczególnie na mokrym. I tutaj poszedłem w Micheliny, kupiłem Primasy czwórki i jest naprawdę dużo większa kontrola, szczególnie na mokrym nad samochodem. Także auto, pomimo tego, że się dobrze prowadzi, to można jeszcze to poprawić, zmieniając opony. Także ja aktualnie jeżdżę na Michelinach. Jestem z tego wyboru zadowolony i z tej zmiany. I to była jedyna zmiana, jaką poczyniłem.
Przypomnijmy sobie, jak to było kiedyś. To jest. Na parkingu można kręcić i hałasować. I o to chodzi. No okej. Dużo hałasu, bardzo pozytywne wrażenie związane z wysokimi obrotami. To samo w sobie jest taka magia, że to się kręci wysoko, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i jeszcze bardziej wciska, co jest to tyle łatwe, że na początku niezbyt wciska. Jeśli chcemy go obudzić i zobaczyć to jego drugie oblicze, no to musimy tam wkręcić wysoko, co jest o tyle przyjemne, że tak jak mówię, ładnie brzmi. Myślę, że to, co kiedyś wyraziłem w teście Autocentrum, jest jak najbardziej aktualne i prawdziwe. Te samochody rzeczywiście potrafią nawet w smutny poniedziałek obudzić człowieka i sprawić, że pojawi się uśmiech na twarzy. Wystarczy, że o tak z trójki zredukujemy na dwójkę. Tak jest. I już życie jest lepsze.
Hamuje też zgrabnie. Zobaczmy, jak będzie wyglądał test łosia. Jeszcze nie robię tego do kamery, więc mogę sobie tak potestować. 44, 45, 49, raz, dwa. Bardzo ładnie. Myślę, że przed kamerą wstydu nie będzie. Druga rzecz, za którą polubiłem ten samochód od samego początku, już wiele lat temu, kiedy pierwszy raz się z nim spotkałem, to jest to, jak szybko on reaguje na najmniejsze dotknięcie dosłownie kierownicy. On chce skręcać, on czeka na każdy zakręt i on tak posłusznie i bardzo szybko wykonuje te polecenia, że jazda jest tym bardziej przyjemna i czuć to połączenie między kierowcą a samochodem. To nie samochód jak się obudzi, zareaguje, tylko samochód siedzi i czeka na rozkazy. Zróbmy teraz test łosia. Na dwójeczce zrobimy 51, 50. Raz, dwa i jedziemy. Gładko, bez problemu. Wiedziałem, że tak będzie. Oponki minimalnie się odezwały. Opony też prawdopodobnie tutaj mają swoją zasługę w tym, że samochód tak bardzo szybko zmienia kierunek jazdy, bo się nie gnął aż tak bardzo. Więc myślę, że nadal jestem zadowolony. I rozpędzamy się szybciej, szybciej, szybciej. 6007 i ładnie czuć, jak te oponki gryzą asfalt. Stop. Jest dobrze.
No i jak się jeździło?
Tak samo jak kiedyś, czyli przede wszystkim dużo rzeczywiście radości i bardzo posłuszny samochód. To mi się, co ja dobrze pamiętałem, to jest to, jak on kręci wysoko, jak jest brzmienie i jak chce się jechać. Natomiast co sobie przypomniałem dopiero teraz, jak chętnie on skręca, jak on jest posłuszny, jeśli chodzi o dotknięcie dosłownie kierownicy, on momentalnie skręca, nie leni się na zakrętach i na takie zakręty czeka, więc jak dla mnie każde słowo, które zostało wtedy powiedziane i padło w tamtym teście, jest wciąż jak najbardziej aktualne.
<laughs> Bardzo fajnie.
Jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. W ramach podsumowania zadam takie troszkę pół żartem, pół serio pytanie. Gdybyś kupując ten samochód wiedział, że to będzie twoje ostatnie auto spalinowe, o którym być może będziesz opowiadał wnukom. Wiecie, to wasz dziadek, to jak to ostatnią spalinówkę to miał I w tym momencie mogłyby paść Ford Mustang, 8 cylindrów, V8, zaraz Wam opowiem, co to jest. A to taki 4 cylindry, 1.8 pojemności 142 konie, Honda Civic. Jesteś zadowolony? Jeszcze raz kupiłbyś ten samochód, wiedząc o tym, że to jest twoja ostatnia spalinówka?
Jeszcze raz bym kupił, bo to jest moja najlepsza spalinówka, jaką miałem. I gdyby nie test, gdyby nie to, że kiedyś zobaczyłem emocje na twarzy Zachara, bym nigdy nie popatrzył na taki samochód i bym nigdy nie podejrzał, że takie zwykłe kombi może dać tyle radości, tyle fajnych emocji, tyle fajnych chwil i do dzisiaj jak w niego wsiadam, to czuję tą radość jazdy i gdyby nie to, że gdzieś mi się przestawiło <laughs> na te elektrony, to bym nim jeszcze jeździł i podejrzewam, że jeździłbym następne 10 lat nim albo dłużej. Więc zdecydowanie polecam, kupiłbym go jeszcze raz, jestem z niego zadowolony. Generalnie czasami jest tak, że wydaje się, że jakiś produkt jest lepszy, jakiś jest gorszy, któryś jest droższy, któryś jest tańszy. To auto, które nie kosztowało w zakup jakiegoś majątku, potrafi spełnić, no, to jest taki kompromis, którego ciężko znaleźć w świecie motoryzacji, natomiast tu to się udało. To jest auto, które jest bardzo pakowne, które ma większy bagażnik niż niejeden samochód SUV albo klasy wyższej. Do tego naprawdę świetnie jeździ, pozytywne emocje, tą radość z jazdy. Jest to taki komplet dla mnie idealny i nie widzę tu potrzeby, nie żałuję, że to był ostatni mój samochód. Jeśli żałuję, to tylko dlatego, że będzie bardzo ciężko się z nim rozstać, ale gdzieś tutaj, no mówię, no to jest już, ja już troszkę jakiś wpadłem w inny świat i to jest mój problem. <laughs>
Rozumiem. No w każdym razie, jeśli aż tak dużo pozytywnych cech, które Ci odpowiadają, znalazłeś w jednym miejscu, to tym bardziej jestem dumny z tego, że to właśnie mój test naprowadził Cię na zakup tego akurat samochodu. Bardzo dziękuję za prezentowanie auta, dziękuję, że do nas przyjechałeś aż ze Skawiny. <laughs> Dziękuję również za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!